Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z tej strony ksiądz Piotr Nadolski. Moi kochani, bardzo serdecznie Was zapraszam, abyście na stronie Harcerka od Pana Boga zadawali mi pytania. Tam ukazały się już dwa filmiki pod nazwą Kler ujawnia prawdę, gdzie wraz z Anią rozmawiamy na ważne tematy Kościoła i chcemy także Was zaprosić do tego, żebyście mieli taką możliwość zadawania różnych pytań, na które będę odpowiadał. Więc zrobimy sobie takie pytania i odpowiedzi. Piszcie, o czym chcecie pogadać, jakie pytanie chcecie zadać, a my z Anią nagramy coś, aby te odpowiedzi Wam udzielić. Nie ma, słuchajcie, złych pytań, są tylko głupie odpowiedzi, więc zadawajcie śmiało każde pytanie, które chcecie, żebym na nie odpowiedział. Trzymajcie się, pa, z Panem Bogiem. Do zobaczenia.